Cześć, mam na imię Agnieszka i witam Was w moim ogrodzie. U nas weekend był pochmurny, nawet bym powiedziała, że deszczowy, chociaż tego deszczu było niewiele na to, co rośliny potrzebują. No a na weekendzie tak naprawdę mam czas na ogród, no a na tygodniu nie za bardzo, ponieważ praca i inne obowiązki, ale tak codziennie staram się coś zrobić. No i od poniedziałku mamy ładną pogodę, dlatego wskoczyłam do ogrodu tak na godzinkę po pracy i chcę Wam pokazać, co zrobiłam, a będzie to tak przede wszystkim czyszczenie piwoni drzewiastej, jak ją obcinałam, hortensję kosmatą. Pokażę Wam też, jak czyszczę żurawki, bergenie i obetniemy też budleje. Dodatkowo dzisiaj byłam w dwóch szkółkach, ponieważ chciałam sobie dokupić trochę bratków i pokażę Wam też, jakie kompozycje zrobię w koszach, bo tak, tamtą rabatę sobie właśnie wysprzątałam wczoraj, a dzisiaj będę sadziła bratki. Kupiłam też sobie takiego oczara, ponieważ tutaj z tyłu za mną ma miejsce na taki krzew, taki do trzech metrów. I to jest oczar Arnold Promise, który rośnie na trzy metry wysoki i na trzy metry szeroki. Gdzieś go sobie tutaj muszę wkomponować, jeszcze dokładnie nie wiem, w którym miejscu. No ale będziemy powoli działać. Ja teraz skoczę tylko do domu, przebrać się, no i zaczynamy pracę w ogrodzie. Zapraszam na dzisiejszy odcinek.
W tej szkółce mamy dzwonki, szafirki białe i niebieskie, stokrotki, hiacynty, narcyzy, jakieś tulipany już kwitnące, no i mnóstwo bratków. Mniejsze, większe. Widziałam przed chwilą ciemierniki, ale tylko trzy kolory są i to takie dwa podobne do siebie. Bardzo akurat tutaj mały jest wybór. No i pierwiostki. Też trochę mały wybór. Wezmę sobie tą sztukę do domu na pewno i pojadę do drugiej szkółki.
A w tej drugiej praktycznie wyboru nie ma, ale są ładne oczary, na który się zdecyduję. Jestem już w ogrodzie.
I tutaj możecie zobaczyć, jak mój hokus, kocurek, tala się po prostu w kurzu. Jeden wielki pył będzie na nim, potem przyjdzie się przytulać. A tutaj już cała zgraja. Pokażę Wam ciemierniki, ale tylko jednego, bo tak na szybciutko dzisiaj. Reszta dopiero zaczyna kwitnąć. No i krokusy. To jest rabata z hortensjami, z trawą rozplenicą, pod brzozami. Tutaj właśnie najwcześniej kwitną te krokusy. Tu jest najcieplej chyba dla nich. Porozsadzałam sobie też w inne miejsca. A tutaj te zielone takie kubki, co widzicie, te kępy, to dopiero będą kwitły inne odmiany krokusów. Tutaj na przykład te z lewej strony, wezmę sobie je, podzielę, jak przekwitną dopiero, ponieważ one jak tak się narasta jeden na drugim, to potem zaczynają mi do góry wychodzić, dlatego sobie je porozmnażam. A tutaj tak samo są te żółte, też bardzo wcześnie kwitną. Dobra, hokus, chodź, idziemy ciąć piwonie.
Tutaj na rabacie mam tą piwonię drzewiastą. Ona kwitnie w kolorze białym. Nie znam jej odmiany. Ale tak, tutaj widzicie, że jest wszystko takie suche, cały ten pęd. A tutaj wypuszcza nowe. Tutaj, tutaj ma nowe. Więc ja zawsze sobie tnę nad tymi pędami. Jeżeli też widzę, że jest coś takiego suchego, jak tutaj, to po prostu biorę i obcinam. Tutaj. Tutaj też widzicie, że jest cała sucha, aż do tego miejsca. Tutaj tnę. Tutaj jest też wzięte. Dzień dobry. Jeśli nie jesteście pewni, czy pęd jest suchy, wystarczy go wziąć po prostu w dłoń i trochę wykrzywić. I on się Wam złamie. I wtedy wiecie, że u samej podstawy należy go wyciąć. Patrzcie, moje obydwa koty już czekają na mnie. Oczywiście takiej piwoni nie musicie czyścić. Nic jej nie będzie, ale ja to wolę zrobić, wtedy ładnie wygląda. No i tak samo tutaj będę cięła jeszcze e, paprocie, hakonę, która mi tutaj rośnie. Tutaj też, też ją wytnę u samego dołu. E, I na pewno zajmę się tutaj, to jest ostrokrzew. E, I będę chciała go bardzo e, skrócić, o tak wiecie, dotąd. Ponieważ jest za wysoki, on był posadzony w złym miejscu. Tak to jest, jak się sadzi czasami, jak się nie ma pojęcia o roślinach, jak będą wyglądały. I ja sobie z niego po prostu robię taką dużą kulkę. No i katalpy można też przyciąć. Jeżeli macie tylko ochotę, to jak najbardziej. Tutaj u samej podstawy ja zawsze tnę. To jest też dobry moment, ponieważ jest ciepło. Nie zapowiadajmy opadów deszczu. Ta piwonia też się ładnie sama zagęszcza. Tutaj sobie od dołu wypuszcza też nowe pędy. Tutaj. I tutaj widać na przykład już oczka też nowych. Więc niekoniecznie trzeba ją ciąć w celu zagęszczenia.
Natomiast jeśli chcecie sobie zagęścić taką piwonię drzewiastą, to ja bym ją skróciła po przekwitnieniu tak o jedną trzecią. Nawożę ją wiosną obornikiem granulowanym lub na przykład azofoską, ale teraz, że ściółkowałam całą rabatę i nawoziłam jesienią, w tym roku tego nie będę robiła właśnie wiosną.
Na tej rabacie też rosną żurawki. Tutaj widzicie takie suche liście. To też wszystko można wziąć i powycinać nisko. No tutaj chyba nawet nic nie zostawię z niej, tylko po prostu wszystko powycinam. Ona sobie gdzieś tutaj wypuści za chwilę świeże, nowe. Tutaj obok też. Chociaż tutaj ładnie przyzimowała, to może coś zostawię. Ale te... O. I ona sobie tutaj zacznie puszczać nowe listki młode, ładne, świeże. Więc można też spokojnie ciąć żurawki, wyczyścić je. Bergenie
Zostawiam, nie ruszam. Te liście takie wyglądają, jakby oklapnięte były, ale jak przyjdzie trochę więcej ciepła, to one się podniosą, no i będzie kwitła na różowo. Więc bergenię jeszcze zostawiam. Chociaż jeżeli na przykład macie jakieś takie brzydkie liście, o tutaj, taki suchy, on nawet cały jest suchy, to można też to wziąć i sobie wyczyścić. No tutaj też. A tutaj ze środka będą wychodziły kwiaty bergenii. No i z takich prac porządkowych na tej rabacie to było tyle. Tutaj też możecie zobaczyć właśnie bergenię. Ten liść jest fatalny, więc go na pewno usunę. Ten też. Ten też. No i tak postępuję. Jeżeli faktycznie są jakieś takie bardzo brzydkie, to wycinam. Ona sobie też młode puści, nowe przyrosty. No i dużo pracy na tej rabacie nie ma. Za piwonią mamy budleję, która tutaj tak rośnie od niechcenia sobie, ponieważ ja ją dostałam jako młodą sadzonkę, posadziłam tutaj, nie wiedziałam, czy się przyjmie, czy nie, ale od kilkunastu lat ma się dobrze, chociaż staram się ją obcinać na maksa, ile się da, bo na tutaj miejsca nie ma za bardzo do rośnięcia. No i tak, tutaj jest, widzicie, nowy pęd, który zostawiam na pewno. Tutaj miała takie duże, stare pędy. I budleję sobie tnę tak naprawdę w zależności od tego, jaki chcę mieć efekt. Czy chcę, żeby była wysoka, czy chcę, żeby była po prostu niska. Ja tutaj chcę, żeby ona była wyższa, dlatego obetnę tylko praktycznie ją gdzieś tak, powiedzmy, o w tym miejscu. Czyli widzicie, tak na metr wysokości, gdzieś na metrze powiedzmy. I ona tak puści pędy sobie tutaj w górę. No i powiedzmy, że tutaj będzie trochę miała miejsca więcej, aby zakwitnąć nad tym murkiem. A jeżeli chcecie mieć mniejszy, bardziej zwarty krzew, to sobie tnijcie ją nisko.
Przycięta budleja. Ja tutaj wycięłam wszystkie u niej takie cienkie też pędy, ponieważ są mi niepotrzebne, a chciałam zrobić tu więcej miejsca dla piwoni, która coraz ładniej się rozrasta, właśnie ta drzewiasta. Tak wygląda po cięciu.
A to są moje dzisiejsze zakupy. Bratki, stokrotki, prymule. Bratki, jak widzicie, w różnych kolorach, bo jest wybór też właśnie ogromny. Mniejsze, są bratki takie właśnie większe.
Tutaj tak samo widzicie stokrotki. No i prymula. To jest prymula, która właśnie mi się bardzo spodobała. I teraz zabieram się za sadzenie tego do donic. Nie będę Wam pokazywała, bo tu dużej filozofii nie ma. E, największe trudności zawsze mi sprawia stworzenie kompozycji z tego, co kupię, lub nawet w sklepie wybranie. E, a tutaj będę sadziła do zwykłej ziemi uniwersalnej, a mam mało czasu, ponieważ ja po pracy mam dosłownie godzinkę, no i teraz właśnie wtorek, środa były takimi dniami, że coś tam porobiłam w ogrodzie, a tej pracy jest coraz więcej. I tak weekendy też czasami mam zajęte, mam jakieś inne obowiązki, no i muszę się właśnie sprężyć, a nagrywanie, z nagrywaniem mi bardzo długo schodzi, dlatego tak to zrobię na szybko i zaraz Wam pokażę efekt końcowy, jak to wyszło.
Gdy sadzę takie kwiatki do donic, to zawsze staram się zruszyć te korzenie, tak aby po prostu tutaj z boku i z tyłu, żeby miały luźno. Wtedy lepiej kwitną i szybciej się przyjmują w nowych miejscach.
Pół godziny i posadzone. Będę sobie musiała jeszcze tylko znaleźć jakieś patyki brzozy lub coś tutaj dodać do tych kompozycji, jeszcze coś suchego. Może mech, zobaczę. Tutaj mam hortensję kosmatą, omszoną i postępujemy z nią e, podobnie jak właśnie z piwonią. Obcinamy tylko kwiatostany. One tu były na końcu, zostały przycięte już wcześniej, a potem po prostu do takiego miejsca. Tutaj widać ewidentnie, gdzie one są suche, więc wszystkie suche pędy, e, które macie, tak samo ścinacie e, do pierwszego oczka. Tutaj akurat jest chyba pierwsze oczko. Tak, to jest jeszcze suche. Pewnie trzeba będzie całe ściąć. A tutaj na górze, a tutaj, to są jej kwiatostany. Tutaj, tutaj i tutaj. I to wszystko zakwitnie Wam w tym roku. Jeżeli chcecie ją sobie zagęścić, to cięcie można wykonać, ale po przekwitnieniu. Ona może w kolejnym roku trochę słabiej zakwitnąć, ale kwiaty są raczej na niej też gwarantowane i na pewno ładniej kwitnie niż hortensje ogrodowe. Mniej wymaga zabiegów pielęgnacyjnych. My ją tutaj, to jest akurat ogród mojej mamy, nie okrywa niczym na zimę, tylko nawóz do hortensji na wiosnę, ewentualnie ściółkuje korą.
A przez zimę ona ma też bardzo ładne gałęzie, takie widzicie, jak brzoza, coś podobnego, też tak się łuszczą i odchodzą. Więc też krzew jest ozdobny zimą.
A mnie zastał taki piękny zachód słońca. Idealnie na koniec dnia. Dziękuję Wam za dzisiaj i do zobaczenia w kolejnym odcinku.